Nie wiem, czy możemy mówić o potrzebie rewolucji. Ja bym powiedział, że dzisiaj klienci tego oczekują. Skończyły się czasy, kiedy klient kupuje tylko cztery ściany. Zwracamy uwagę, co ludzie do nas mówią, czego potrzebują, jak chcieliby żyć. COVID zmienił wszystko, a nam zależy, żebyśmy tworzyli fajne miejsca do życia, przestrzenie, które świetnie się wpisują w dzisiejsze potrzeby. Przykładamy bardzo dużą uwagę nie tylko do jakości mieszkań, w których potem klienci będą funkcjonować, ale też jak ta przestrzeń między budynkami ma wyglądać, jak będą spędzać czas, gdzie będą się spotykać, jak zadbać o potrzeby tak naprawdę różnych klientów, no bo klientem może być młoda osoba, która pędzi i chce korzystać z dobrodziejstw w centrum miasta, ale mogą być to rodziny, które będą zwracać uwagę, gdzie moje dziecko bezpiecznie spędzi czas. Także tych wątków jest bardzo wiele. Na wszystkie musimy zwrócić uwagę, a na końcu chcemy stworzyć kawałek miasta, który wpisze się z nową tkanką w obecnie funkcjonującą przestrzeń. Tych wartości przecięć jest bardzo dużo, każda ma ogromne znaczenie. Na końcu bym mógł to spuentować, chcemy tworzyć świetne miejsca do życia, które będą doceniane przez naszych klientów, inwestorów, miasto. Nasze projekty są skierowane do każdego. Każdy się będzie tutaj czuł dobrze, bo tworząc nasze miejsca zwracamy uwagę, jak ma się żyć zarówno młodym, jak i rodzinom, jak i inwestorom. Każdy będzie się czuł tu komfortowo, bo tworząc nasze miejsca, tworzymy przestrzeń do życia. Tworzymy miejsca spotkań, kawiarenki, tereny zielone, parki. Zastanawiamy się, jak ułatwiać im życie. Nasze projekty też cechuje to, że mają być świetnie zlokalizowane. Ma być łatwy dostęp do komunikacji, szybki dostęp do kultury, żebyśmy w ciągu 5-10 minut mogli załatwić każdą sprawę. To, co nam też przyświeca, to chcemy, przynajmniej każdy z nas myśląc o tym projekcie, myśli w ten sposób. Chciałbym z mieszkania zejść na dół, wypić kawę w kawiarence, spotkać sąsiada, trochę podyskutować, móc odpocząć na tym projekcie, a nie tylko gdzieś pędzić. Także odpowiedź nasuwa się sama. No, każdy będzie się czuł tutaj świetnie.